Rozdział 27. Ogromnie hałaśliwy i denerwujący, z którego wynika wyraźnie, że zawód proroka jest jeszcze trudniejszy od zawodu terrorysty, co zresztą ludzkość już dawno stwierdziła. Już z daleka słychać było monotonny stukot i szum w dolinie pod nimi. Nie widzieli nic, las wszystko zasłaniał, ale wiadomo było, że zbliżają się do Podpikla, bo hałas był coraz wyraźniejszy. Najpierw dał się odróżnić rytmiczny łoskot perkusji, a później słychać było już muzykę. Nie było w niej melodii, za to wiele rytmu i pojedynczych, głośnych jęków saksofonu. Trochę mnie to drażni, odzwyczaiłem się, mruknął profesor i potknął się w ciemnościach o jakiś korzeń. Mieli tylko jedną latarkę kapitana. O psia kość, co za ciemności! To już niedaleko, jeszcze z 5 kilometrów, powiedział pan Horacy. Od czasu do czasu stawali i wołali Hadriana. Nikt się nie odzywał. Semiramida zmęczona i przygnębiona pociągała nosem. Las się kończył. Pod nimi widać było światła Podpikla. Cała dolina błyszczała światłami. Niektóre były kolorowe. Kilkanaście kolorowych reflektorów bardzo silnych migotało na skraju miasta równo z rytmem perkusji. A muzykę bez melodii słychać było teraz tak wyraźnie, jakby była całkiem blisko. Jakieś święto mają, jakąś zabawę czy co? Dziadziusiu! Semiramida pociągnęła profesora za rękaw. Dziadziusiu, to jest dosyć okropna muzyka, tak jakby różne instrumenty krzyczały, bo ten głos bębnów je bije i one już nie mogą wytrzymać i krzyczą. Tak, powiedział pan Horacy. W muzyce chciałoby się usłyszeć coś dobrego, czy to piosenka, czy koncert, a w tej nie słychać. Ona jest jakaś obłąkana. Ale trzeba iść, Hadrian może tam być, powiedział kapitan. Proponuję, żebyście postawili tutaj namiot, a ja zejdę go poszukać. Poradzę sobie, miewałem już trudniejsze zadania. Zakrzyczeli go. Wykluczone, wszyscy muszą szukać Hadriana. Może wtedy prędzej go znajdą. A jeżeli się pogubią, zbiórka tutaj, na brzegu lasu pod Siwą Górą. Po 3 kwadransach byli już na placu, gdzie odbywała się zabawa. Ryk i łomot gigantofonów był tak okropny, że nie było słychać ludzkiego głosu. Semiramida chwyciła profesora za szyję i krzyknęła mu do ucha. Dziadziu, jak to powietrze ciężko stęka, ono nie może tego wytrzymać, ono się skarży. Tłum zasłaniał wszystko. Tysiące postaci to czarnych, to na przemian zjawiających się w różnych kolorach oślepiających reflektorów, tłumy trupio-niebieskie, tłumy krwawo-czerwone, tłumy jadowicie zielone. Semiramida przypomniała sobie kolory mgły schodzącej przed wieczorem z przełęczy w Dolinę Zapomnianą i nagle strasznie zapragnęła uciec stąd, uciec jak najszybciej.
Kapitan chwycił za ramiona profesora i pana Horacego. Potem pokazał palcem w tłum i zamachał ręką przecząco. Domyślili się. Tutaj nie da się ani znaleźć Hadriana, ani dowiedzieć się, czy ktoś go nie widział. Potem pokazał na dom wczasowy stojący obok placu. Był wielopiętrowy i miał wielkie balkony tarasy. Ruszyli za Aramisem. Dostali się do wnętrza z łatwością. Wyjechali windą na piąte piętro i znaleźli drzwi prowadzące na taras. Były zamknięte. Kapitan rozejrzał się dookoła, wyjął z bocznej kieszeni plecaka jakiś drobiazg, przyłożył do zamka, nacisnął klamkę. Drzwi cicho się otwarły. Teraz widać było wszystko pod nimi. W samym środku tłumu podium z orkiestrą, dziesiątki mikrofonów, potężne kolumny z głośnikami. Kapitan wyjął lornetkę. Patrzyli po kolei. Na spoconych z wysiłku muzyków, na ludzi kłębiących się dookoła podium w rytmicznych drgawkach. Dziadziusiu, zobacz, przecież żaden z tych ludzi nie ma przytomnej twarzy. Semiramida podała lornetkę profesorowi. Rzeczywiście, chociaż każdy patafianin skakał i skręcał się, jakby go bił niewidzialny bokser, twarze były nieruchome, oczy wyglądały jak oczy ludzi niewidomych, a usta czasem zaciśnięte, czasem otwarte, często wykręcone jak w bólu. Profesor wyciągnął z plecaka swój aurometr i skierował go w stronę tłumu. W przyrządzie coś zasyczało, trzasnęło i zaczęło dymić. O mój Boże! Zmartwił się profesor i schował aurometr z powrotem, ale nikt go nie usłyszał. Aramis przeszukiwał uważnie tłum przez lornetkę. Odłożył ją na chwilę, wyjął z plecaka opatrunek, wyskubał trochę waty i nabił nią sobie uszy. Potem zrobił kilka przysiadów i głębokich wdechów i dalej szukał w tłumie Hadriana. Na estradę wbiegło kilku dziwnie ubranych ludzi, których twarzy nie było widać spod uwłosienia i jeden zupełnie łysy, tylko z wąsami zawiązanymi na karku zieloną kokardką. To była najnowsza moda. Łysy złapał mikrofon, wykonał kilka podskoków i obrotów, potem nagle przykucnął i zaczął krzyczeć, a gigantofony wyolbrzymiały jego głos aż do szczytów niewidocznych gór. Zamiast chleba zgorzkniały gniot, ja tobie, a ty mnie. Owoc trutką wszczepioną w sok, ja tobie, a ty mnie. Zamiast domu barak krzywy, przy baraku gruz pokrzywy, ja tobie, a ty mnie. Do pieśni dołączył się jeden brodaty. Ale ty masz szmal i dasz mi coś skorzystać, ale ja mam szmal i dam ci coś wyłudzić.
Drugi brodaty zaskrzyczał cienko. Serce znieczulisz, uśmiech zagasisz, pieniąchów szelest ci za to zapłaci, dla szmalu żyjesz chyba, nie dla ludzi. Teraz śpiewał już cały zespół, a patafianie na placu rytmicznie bili brawo. Szmalu, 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 jedyna myśl, jedyny cel, szmalu, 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 kombinuj, zliczaj, mnóż i dziel, szmalu, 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 od codziennego trudu stroń. Za szmalem w kółko goń i oń, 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 poszło echo po górach. Ojej, szepnęła Semiramida. Ojej, a łysy śpiewał dalej. Zamiast rzeki cuchnący ściek, ja tobie, a ty mnie, zgnojony ropą morza brzeg, ja tobie, a ty mnie. Brunatna, naoliwiona, śmierć się czai w megatonach na ciebie i na mnie. Ale ty masz szmal i dasz mi coś skorzystać, ale ja mam szmal, zawtórował znowu brodaty i nagle umilkł, bo na estradę wbiegło coś niewielkiego, okręconego w szary koc związany sznurkiem w pasie. To coś wyrwało mu mikrofon z ręki i zaczęło krzyczeć cienkim głosem, a góry powtarzały każde ostatnie słowo. Ludu Patafii, opamiętaj się, opamiętajcie się, bo zginiecie. Jesteście strasznie chorzy. Słuchajcie mojego głosu, bo to jest głos prawdy. Słuchajcie głosu proroka. Dzień straszliwej katastrofy się zbliża. Dzień sądu i zatracenia. Ratujcie swoje nieszczęśliwe dusze. I prorok zakrztusił się od wytężonego krzyku, a góry zakrztusiły się echem razem z nim. Tłum, który z początku znieruchomiał, wrzasnął teraz tysiącem głosów. Rozległy się brawa. Na podium wyskoczył facet w smokingu, chwycił drugi mikrofon i zaczął wołać. Pro państwa, przedstawiam państwu przebojową postać sezonu, proroka Handrakuka. Wymyślił na poczekaniu imię, bo to był konferansjer z refleksem. Każdy z państwa stwierdzi, że tego jeszcze nie było na naszych imprezach rozrywkowych. Kierownictwo naszej imprezy doszło do wniosku, że należy również zadbać o duszę naszych obywateli, albowiem jak wszystkim wiadomo, dusza jest ostatnio szalenie modna. Hadrian szarpnął się z całej siły, wyrwał się konferansjerowi i zaczął znów krzyczeć w mikrofon. Jeżeli jest między wami choć 10 sprawiedliwych ludzi, to ja ich wołam, ja ich wołam. Wrzask tysięcy patafian zagłuszył głos proroka, choć spotęgowany głośnikami. Hadrian rozejrzał się bezradnie dookoła. Nagle wyciągnął spod swojego koca kawałek sporej deski i podniósł ją wysoko ponad głową. Na desce były widoczne jakieś napisy.
Na estradę wyskoczyły dwie dziewczyny z długimi włosami. Wyrwały prorokowi deskę, chwyciły go za rękę i zaczęły z nim tańczyć. Szarpały biedakiem tam i z powrotem. Orkiestra zaczęła znów grzmieć w instrumenty. Tłum ryczał i klaskał. Spod koca coś wypadło na estradę. Konferansjer podbiegł szybko i podniósł ponad głową niewielkiego miśka z wytartym futerkiem. A oto pro państwa, au! Zawył i przykucnął, bo go coś ugryzło w nogę. Moja noga! Moja noga! Skakał na jednej nodze, a że nie wypuścił z ręki mikrofonu, po górach szło znowu echo oga, oga, oga. Jakaś mała postać chwyciła miśka i szmyrgnęła w dół. Równocześnie ktoś wysoki chwycił proroka na ręce i zręcznie zeskoczył z nim ze estrady. Profesor z panem Horacym dopiero teraz obejrzeli się za siebie. No tak, nawet nie zauważyli, kiedy Aramis wybiegł z tarasu, a za nim Semiramida. Teraz przedzierali się z trudem przez tłum, który zgęstniał koło nich. Na estradę wdrapywały się setki ludzi, żeby zobaczyć, co się dalej będzie działo. Ryknął głucho rozdzierany bęben, potoczyły się talerze. Muzycy uciekali, trzymając instrumenty nad głowami. Reflektory przestały migać i świeciły teraz czerwono. Kapitan postawił Hadriana na ziemi i krzyknął: Trzymać się mnie! I zaczął torować sobie drogę łokciami. Było coraz trudniej, ludzie nie chcieli ustępować. Dziesiątki rąk wyciągały się po Hadriana i Semiramidę. Z tyłu za nimi rozległ się okropny trzask, zawaliła się estrada. Ludzie rzucili się w tamtym kierunku. Koło kapitana zrobiło się trochę luźniej. Jeszcze kilka mocnych pchnięć i wydostali się wszyscy na otwartą przestrzeń. Ktoś za nimi zaczął biec, ale że pogasły wszystkie światła, szybko zgubili go w ciemnościach. Zatrzymali się dopiero pod lasem, na zboczu Siwej Góry. Byli bardzo zmęczeni, nic nie mówili, tylko Hadrian szepnął. Pumpa! Masz tu swojego miśka, proroku Handrakuku. Semiramida podała mu pumpę. I na drugi raz nie mieszaj go w takie rzeczy, to on winien. Ojej! Hadrian otwarł szeroko oczy. A jak ty jego? Jak, jak? Zezłościła się Semiramida. Musiałam odgryźć nogę temu caty dupkowi w smokingu, żeby go puścił. No prawie odgryźć. Hadrian objął mocno Semiramidę za szyję, a ona przytuliła się do niego, a nad nimi mrugały spokojnie gwiazdy. Tutaj znowu było je widać.